Cześć, cześć, cześć. Tym razem jestem w pokoju życzeń i tym razem nie o misjach, a o strojach naszej postaci. A dokładnie jak ściągnąć z siebie te dość specyficzne, wręcz błazeńskie stroje. A więc tak. Moja postać wygląda tak, jak widzicie. Nie ma na sobie ani ozdób twarzy, ani akcesorii na głowę. Nie podoba mi się to. Oczywiście jak najbardziej mógłbym mieć takowe akcesoria, ale mi się to kompletnie nie podoba. No i teraz pytanie, jak coś takiego wyłączyć? Jest to bardzo akurat proste. Wystarczy wcisnąć tutaj F, zmień wygląd i zaznaczyć niewidoczną ozdobę twarzy. No i wówczas, jak widzicie, nie będziecie mieli tej ozdoby na twarzy, ale ona się będzie liczyła do waszych atrybutów. Podobnie jest oczywiście z czapkami, z kapeluszami. Teraz mam to akurat wszystko wyłączone. Mogę to oczywiście włączyć. Zobaczmy sobie. O, jest to tak. Mogę nawet zmieniać wygląd tego. To bez problemu. Tutaj wszystko możecie sobie dostosować tak, jak wam się podoba. Dla mnie postać w tych czopkach, kaszkietach wygląda wręcz karykaturalnie, dlatego nie stosuję żadnego z nich. Jeśli was też to również dręczy, że wasza postać wygląda karykaturalnie, jakby występowała w cyrku, polecam właśnie użyć wspomnianej przeze mnie metody. Dzięki wielkie, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hej!